Powracamy do rozpatrzenia punktu dwudziestego czwartego porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych oraz Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o podatku rolnym oraz ustawy o związkach zawodowych rolników indywidualnych. Dodatkowe sprawozdanie komisji to druk nr trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy A. Przystępujemy do trzeciego czytania. Proszę pana posła Jerzego Małeckiego o przedstawienie dodatkowego sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, e, przedstawiam dodatkowe sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych oraz Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o podatku rolnym oraz ustawy o związkach zawodowych rolników indywidualnych. W dniu dzisiejszym komisja spotkała się, połączone komisje spotkały się i e, rozpatrzyły dziewięć poprawek zgłoszonych w drugim czytaniu. E, Połączone komisje proponują pięć poprawek przyjąć, cztery poprawki odrzucić, całość ustawy przyjąć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Komisje wnoszą o uchwalenie projektu ustawy z druku nr trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Komisje przedstawiają również w dodatkowym sprawozdaniu poprawki, nad którymi głosować będziemy w pierwszej kolejności. Ale znowu mamy widownię. Witam grupę pracowników z Urzędu Gminy z Horyńca Zdroju z wójtem na zaproszenie pani poseł Teresy Pamuły. Witamy państwa bardzo serdecznie. Głosujemy pierwszą poprawkę, z którą łączy się poprawka trzecia. Głosujemy jej łącznie. Komisje wnoszą o ich przyjęcie. Ich przyjęcie spowoduje bezprzedmiotowość poprawek czwartej, piątej i ósmej. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem poprawek pierwszej i trzeciej? Kto jest przeciw? No, mój czytnik się zacina. Mój też się zacina, ale już, już nie za. Kto się wstrzymał? U kogo nie działa? Ale już działa. Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu pięciu posłów, czterystu pięciu za, trzech przeciw, wstrzymało się czterdziestu siedmiu. Sejm poprawki przyjął. Głosimy, yy, głosujemy drugą poprawkę. Komisja, komisje wnoszą o jej przyjęcie. Kto jest za przyjęciem drugiej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu posłów, czterystu czterdziestu siedmiu za, trzech przeciw, nikt się nie wstrzymał. Sejm poprawkę przyjął.
Bezprzedmiotowa.
Głosu... Poprawka czwarta okazała się bezprzedmiotowa.
I pi- piąta i ósma. Tylko trzeba powiedzieć, powiedział czwarta i ósma stały bezprzedmiotowa i szósta.
Poprawka czwarta, piąta i ósma jest też bezprzedmiotowa. I głosujemy teraz szóstą poprawkę. Komisje wnoszą o jej przyjęcie. Kto jest za przyjęciem szóstej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu pięciu posłów, czterystu pięćdziesięciu jeden za, czterech przeciw, nikt się nie wstrzymał. Sejm poprawkę przyjął. Głosujemy poprawkę siódmą. Komisje wnoszą o jej odrzucenie. Jej przyjęcie spowoduje bezprzedmiotowość dziewiątej poprawki. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem siódmej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu pięćdziesięciu dwóch, dwustu osiemnastu za, dwustu trzydziestu trzech przeciw, jeden się wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił. Ale jest kolejna grupa. Witamy Liceum Ogólnokształcące imieniem Jana trzeciego Sobieskiego z Lublina. Głosujemy dziewiątą poprawkę. Komisje wnoszą o jej przyjęcie. Kto jest za przyjęciem dziewiątej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu dwóch posłów, czterystu czterdziestu ośmiu za, przeciw czterech, nikt się nie wstrzymał. Sejm poprawkę przyjął. Głosujemy całość projektu ustawy. Kto jest za przyjęciem w całości projektu ustawy z druku trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy wraz z przyjętymi poprawkami? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu dwóch posłów, trzystu jedenastu za, dziesięciu przeciw, stu trzydziestu jeden się wstrzymało. Sejm uchwalił ustawę. Powracamy do rozpatrzenia.